Miasto Lwów i Pagórków. Lwów połączył w sobie niezwykle bogatą historię z piękną architekturą. Lwi Gród to nie tylko kamienice, a ludzie, którzy stworzyli fenomen jedynego na świecie miasta. Urodziłam się w tym magicznym miejscu i nigdy stąd nie wyjechałam. O swoim mieście będę rozmawiać z rdzennymi lwowiakami. Anna Gordijewska. Zapraszam do wysłuchania podcastów Lwów i jego mieszkańcy. Dzień dobry Państwu. W tej części podcastu będę rozmawiać z panem Zbigniewem Chrzanowskim, reżyserem, aktorem, działaczem teatralnym, dyrektorem Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie i kontynuujemy nasze rozmowy, pana wspomnienia. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
W ubiegłym podcaście rozmawialiśmy o okupacji Lwowa. Wspominał pan, gdzie pan mieszkał, do których szkół pan chodził i chciałabym kontynuować tę rozmowę.
To jest sytuacja dziwna i bardzo, powiedziałbym, wojenna. Powiedziałem, że moją pierwszą szkołą to był klasztor sióstr benedyktynek. To była pierwsza klasa. Druga klasa to była kamienica za Arsenałem. Trzecia klasa to była też kamienica, ale w pobliżu Teatru Wielkiego, czyli ulica dawna Świętego Stanisława, obecnie ulica Tektora. Czwarta klasa była po drodze na Wysoki Zamek, czyli boczna ulica Kurkowej. Tam był, zdaje się, klasztor sióstr Sercanek. I to było jeszcze już po tak zwanym wyzwoleniu Lwowa przez Armię Sowiecką. A piąta klasa znalazła się już w dawnej szkole ewangelickiej na ulicy Kochanowskiego, która była przemianowana na ulicę Majakowskiego, a dziś to jest ulica Lewickiego, więc ulica zmieniała nazwę, ale ciągle byli jacyś pisarze, poeci, co figurują w nazwie tej ulicy.
Czyli co roku pan zmieniał szkołę.
Tak, co roku zmieniałem adres, nieomal co roku zmieniałem adres szkoły i tak co roku wchodziłem w inną dzielnicę miasta Lwowa, z tym, że ta trzecia klasa, jak mówię, na ulicy Świętego Stanisława, to była w pobliżu Teatru Wielkiego. No właśnie teatr.
Czyli co roku pan chodził do innej szkoły. A w jakim języku odbywała się nauka? Bo tak rozumiem, że już po 1944 roku, po tak zwanym wyzwoleniu Lwowa przez Armię Czerwoną, no to już nauka czy była dalej po polsku?
Oczywiście. Cały czas figurował język polski, cały czas jeszcze nieomal do mojej klasy maturalnej w tej szkole pracowali przedwojenni nauczyciele. Więc I oczywiście język wprowadzony, język rosyjski, później język ukraiński, figurował jako jeden z przedmiotów, ale wszystkie wykłady, wszystkie historie, geografię, matematyki, zoologię, no wszystko o czym tego były prowadzone w języku polskim.
A kogo z nauczycieli najbardziej pan zapamiętał?
Ja pamiętam bardzo dobrze nauczycielkę mojej pierwszej klasy, panią Helenę Wiśniewską, pamiętam jej nazwisko. Ale po latach, kiedy znalazłem swoje świadectwo z pierwszej klasy, świadectwo wypisane dwujęzycznie, czyli po polsku i po niemiecku, i wśród podpisujących to świadectwo mojej nauczycielki, opiekunki klasy, ale nazwisko dyrektora tej szkoły, znalazłem Mieczysław Opałek i dopiero po wielu latach przecież odkryłem, kim był ten znakomity człowiek, bibliofil, historyk, muzykolog Mieczysław Opałek, autor jeden z najpopularniejszych wierszy o Lwowie, to jest właśnie autorstwa Mieczysława Opałka.
Trzeba dodać, że był też dyrektorem szkoły numer 10 imienia Świętej Marii Magdaleny.
No więc takie historyczne postaci się wśród tych moich nauczycieli znajdowały, ale ja miałem również różnie, miałem niebezpieczne przygody, no niebezpieczne przygody, powiedziałbym, z matematyką. I mieliśmy bardzo groźnego nauczyciela matematyki, pamiętam do dziś dnia, nazywał się profesor Trzciński.
Jak się nazywał?
I groźny był dlatego, że on przede wszystkim ja miałem kłopoty z matematyką, <laughs> ale nie dlatego.
A dlaczego był groźny? No to dlatego pewnie.
Potrafił być wyrozumiały, że jeżeli zdążyło się przed lekcją złapać go w korytarzu i powiedzieć, dlaczego jest się nieprzygotowanym na dzień dzisiejszy, no z jakiegoś powodu, czy jak to się mówi, palec i brzuszek, czy coś w tym rodzaju i główka, to można było być wytłumaczonym.
To szkolna wymówka.
<laughs> Tak, szkolna wymówka, to można było być wytłumaczonym, ale jeżeli się nie zdążyło, to mogło być bieda. Tylko że profesor też miał swoje humory i lubił zagadywać tego, który był wywoływany, ta nieszczęśliwa ofiara wywołana do tablicy. Miał swoje humory, że miał jeden dzień tak zwany, powiedział, pisany, a drugi dzień mówiony. Bo zawsze jak się ktoś męczył, wywołany do tablicy, to on mówił, że matematyka nie polega na mówieniu, pisz. No więc ten Nieszczęśnik brał kredę i niczego napisać, czyli żadnego równania nie potrafił rozwiązać. Ale w następnym dniu można było tak zmienił nastrój i powiedział: matematyka nie polega na pisaniu, mów. No, nieszczęśnik też się jąkał, brzdąkał i niczego nie powiedział. Więc ja mówię, to pisanie i gadanie z matematyką związane było moją udręką, ale jakoś udało mi się przebrnąć szczęśliwie przez tę barierę matematyczną i skończyć <laughs> szczęśliwie tę szkołę.
A jeszcze ktoś z nauczycieli, czy przypomina panu?
No, z moich nauczycieli.
Może z polonistów?
Więc to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. Wtedy w tej szkole pojawił się Piotr Hausvater. I to jest początek mojej drogi, powiedziałbym, przede wszystkim drogi literackiej, bo zachęcany do czytania, przez niego prowadzone bardzo, powiedziałbym, takie lekcje przybliżające nam zdobycze polskiej literatury, polskiej kultury. On był związany również jako człowiek z teatrem, więc potrafił opowiadać o swoich, powiedziałbym, fascynacjach teatralnych. Mnie to wszystko bardzo interesowało i rozbudzić właśnie w ten, bo zaczął prowadzić kółko teatralne, które dla mnie było tym szczeblem, który ja zacząłem wstępować powoli w ten świat zaczarowany, ale wcześniej jeszcze, przed Piotrem Hausvaterem w naszym domu pojawił się jeden z najmłodszych braci mojego ojca, wujek Staszek. A wujek Staszek, jak się okazało, był tancerzem opery i baletu. I wujek Staszek potrafił mnie kiedyś zaprowadzić do teatru, posadzić i byłem, jak dziś pamiętam, była to opera Bedřicha Smetany Sprzedana narzeczona. I tam w ostatnim akcie na scenę wjeżdżał cyrk. I w tym cyrku mój wujek Staszek się przybijał na wylot szablą. Ja byłem strasznie zrozpaczony, jak ten, ale on mi później pokazał, jak to się robi, jak się takie magiczne historie w teatrze działo. Przychodził do nas często do domu. Wtedy były to czasy, były prawie okupacyjne. I w domu było trudno z ogrzewaniem, z opalaniem i pamiętam, że wujek właściwie zawsze w jakimś palcie u nas siedział i ja go prosiłem, żeby mi coś narysował. I on mi rysował w moim albumie, rysował mi bardzo pięknie głowy końskie. Wujek Staszek jakby Powiadają, że to przypadek, że los się tak potoczył, że ja urodziłem się w gmachu teatralnym i dlatego ten bakcyl teatralny jakby połknąłem razem z tym budynkiem, <laughs> mieszkając w tym budynku. Ale to nie, to właśnie ludzie, którzy mi pomogli jakby się wejść w ten świat, to pierwszym był rzeczywiście wujek Staszek, który mnie wprowadził do tego pięknego gmachu teatralnego, a drugim był nauczyciel Piotr Hausvater, który prowadził kółko teatralne w szkole, które się później rozrosło, jak wiemy, i był fundatorem Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie, który do dziś dnia istnieje.
Czyli można tylko pozazdrościć, dlatego że mieszkał pan właściwie za sceną, na tyłach teatru dawnego Skarbkowskiego. Dziś jest to Teatr Marii Zankowieckiej i tuż parę metrów, dokładnie parę metrów znajduje się Teatr Opery i Baletu, czyli kiedyś Teatr Miejski czy Wielki. Przypomniało mi się, że kiedyś widziałam zdjęcie pana wujka w teatrze na osiołku i pan opowiadał ciekawą historię właśnie.
No to właśnie z tym osiołkiem. Ja tego spektaklu nigdy i wujka żywego na osiołku nie widziałem, ale fotografie w zbiorach rodzinnych się zachowały. I później dowiedziałem się, co to jest wujek na osiołku. Oczywiście jest to bohater baletu Don Kichot autorstwa Minkusa, w którym wujek odgrywał rolę Sancho Panza. Kiedyś w teatrach rzeczywiście prawdziwe konie wchodziły na scenę, a tutaj był osiołek Sancho Panza, musiał był na osiołku, a Don Kichot wjeżdżał na koniu.
A tam osiołek był.
Tak to było w tych teatrach. Ja nie wiem, jak te zwierzaki były wprowadzane do teatru, jak to im się udawało. Natomiast po wielu, wielu latach archiwalne jakieś znaleziska znalazły projekty kostiumów i projekty postaci do tego baletu Don Kichot i tam jest również sportretowany mój wujek, ale już w pięknych kolorach, jak ten jego strój miał wyglądać, ale postać jego zachowana, charakterystyczna, taka pękata, specjalnie, no wujek był bardzo szczupłym tancerzem i tak dalej, ale oczywiście, że jako Sancho Panza musiał mieć na sobie te dodatkowe warstwy ubioru, żeby był to taki przysadzisty, mały, pękaty człowieczek. Natomiast to, o czym pani powiedziała, jeden gmach obok drugiego, a tym łącznikiem między tymi gmachami ciągle jest moja babcia Basia, która mnie wyprowadza z tego <laughs> gmachu Skarbkowskiego na spacer na Wały Hetmańskie I obok mnie, za mną jest ten przepiękny, przepiękny budynek. Ale wracając jeszcze do tych wspomnień dzieciństwa, wie pani, co zostało w mojej pamięci? Chyba to był 40. rok, zima. I na wałach hetmańskich były ustawione, i to kolejny spacer, chyba z babcią Basią, a może z mamą, już nie pamiętam, ale zimowy spacer. I na tych wałach hetmańskich były ustawione stragany z takimi świątecznymi wyrobami, czyli kule na choinkę, różne ozdoby choinkowe i tak dalej. Tych straganów było bardzo dużo. Wracając jakby do trudnych dni dzieciństwa, to muszę powiedzieć, wspominałem o ojcu, który kiedyś przymocował choinkę w malutkim mieszkanku, bo nie było miejsca na podłodze do sufitu. Natomiast w okresie wojennym zdobyć choinkę do domu już o wysokich, powiedziałbym, sufitach tak zwanych i tak dalej, nie było tak łatwo. To były czasy wojny. I pamiętam, że mój ojciec montował taką choinkę, czyli kupował jakąś taką, na którą nas było stać, taką, powiedziałbym, no dość rzadką jakąś choinkę z takimi, no nie bardzo rozłożystymi gałązkami.
I dodawał pewnie tam gałązki.
I kupował osobno gałęzie, w tym, prawda, w tym trzonie tej choinki świdrem wykręcał dziurki, dopychał te gałązki i raptem choinka robiła się rzęsista, cudna, pękata, zielona.
Rozmawialiśmy o szkołach, rozmawialiśmy o nauczycielach. Pamięta pan, z kim pan się uczył, z kim pan się przyjaźnił?
Wszystkich moich przyjaciół szkolnych pamiętam bardzo dobrze. Muszę w tej chwili wymienić jednego, z którym ja się spotykam do dziś dnia, kiedy jestem we Lwowie i jestem na mszy niedzielnej w katedrze. Zawsze spotykam swojego kolegę szkolnego, Jurka Maciejowskiego. Jeżeli widzę się z Jurkiem, to już ciągle wiem, że jeszcze jesteśmy w szkole, jeszcze jesteśmy kolegami, ale i cała masa innych moich przyjaciół, która się rozjechała po świecie. Już nie o wszystkich wiem, czy jeszcze są na tym świecie, czy przenieśli się wyżej, ale ciągle mówię, kiedy jestem we Lwowie i widzę Jurka, to tak jakby ta szkoła ciągle istniała i ciągle lata szkolne były jeszcze.
A byliście cały czas grzeczni, czy rozrabialiście trochę?
Nie, no było bardzo różnie.
Oczywiście, że rozrabialiśmy. Ja może nie brałem takiego strasznie czynnego udziału w rozrabianiu, ale koledzy moi potrafili dokonywać różnych cudów, na przykład w szkole jako tak zwany poglądowy <laughs> przedmiot był w takiej gablotce wysokiej, stojący był oczywiście szkielet człowieka.
W rozrabianiu?
Niektórzy chłopcy ze starszych klas potrafili ten szkielet ubrać w płaszcz, nałożyć mu jakąś czapkę, uszankę i w ten sposób zdenerwować bardzo profesora od biologii Franciszka Dudka, którego wspominam nie tylko jako znakomitego znawcę i astronomii, i zoologii, i wszystkiego, ale przede wszystkim później jako aktora naszego teatru Franciszek Dudek, który na pamięć potrafił wyrecytować całego Pana Tadeusza.
Niesamowite, a ten szkielet co był naturalny?
Tak, to był naturalny, to nie był plastik. To teraz plastikowe są. To był zmontowany z autentycznych ludzkich, powiedziałbym, kości, dlatego on był w gablotce, miał swoją szafkę. Jak chłopcy się potrafili tam dostać, jak potrafili tego i nie uszkodzili niczego. Precyzyjnie to bardzo robili, ale niesamowite się działy różne rzeczy. Natomiast już ja jeszcze mogę powiedzieć o szkole, że to była dawna ewangelicka szkoła, bo to była dzielnica ewangelicka i tam były takie, przed klasami były jakieś takie ciemne korytarze. W tych ciemnych korytarzach to oprócz tego, że tam się biegało do różne chowanki i tak dalej, to w tych korytarzach właśnie trzeba było zawsze przed początkiem lekcji złapać profesora Trzcińskiego i się wytłumaczyć, że się było niedysponowanym, chorym, że się nie przygotowało. No czyli szkolna wymówka w ciemnym korytarzu.
A może pan pamięta starszych kolegów czy koleżanki?
Oczywiście jedną z tych starszych koleżanek była Maria Miller, Marysia, którą się spotkałem później na korytarzach uniwersyteckich, bo Maria Miller zdała wstępne egzaminy na Wydział Polonistyki, a ja po roku się znalazłem też na tym wydziale, no ale o rok młodszym kolegą. Praktycznie 4 lata studiowaliśmy razem i co dziwne, że później po tych latach studiów spotkaliśmy się znowu, dlatego że Maria Miller została polonistką szkoły Numer 10, czyli dzisiejszej szkoły imienia Marii Magdaleny.
No i już miała podwójne nazwisko Maria Miller-Iwanowa.
I co nas połączyło jeszcze, że to ziarno, które zasiał Piotr Hausvater w naszej szkole, ówczesnej numer 24, która a propos dzisiaj obchodzi swój jubileusz 80-lecia. Maria Miller prowadziła teatr Baj. I powiedziałbym, ci, którzy z tego baju wyfruwali w dalsze, powiedziałbym, na dalsze drogi, na dalsze poszukiwania swojego sensu życia, często lądowali w naszym teatrze. Wykształceni przez Marysię Miller aktorzy wracali do naszego teatru. Myśmy bardzo dobrze współpracowali razem z Marią Miller, bo mieliśmy wiele wspólnych chwil, wiele wspólnych znajomych, wiele wspólnych wspomnień z naszej szkoły z ulicy Kochanowskiego.
Maria Miller-Iwanowa, my nazywaliśmy pani Maria Iwanowa, wychowała wiele pokoleń uczniów. Ja również byłam jej uczennicą, za co jej bardzo, bardzo dziękuję, bo te lekcje języka polskiego były naprawdę wspaniałe. A chciałabym Państwu przypomnieć, że rozmawiałam dziś z panem Zbigniewem Chrzanowskim, reżyserem, aktorem, dyrektorem Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie. Dziękuję bardzo serdecznie panu za tę rozmowę, a w następnych częściach podcastu chciałabym, żebyśmy porozmawiali o teatrze, bo jak to Zbigniew Chrzanowski i bez teatru to mi się nie łączy.
Dziękuję bardzo.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».